Co w sytuacji, kiedy fryzjer, kosmetyczka są właścicielami budynku, w którym świadczą swoje usługi, nie są właścicielami budynku, w którym świadczą swoje usługi, czy właściciel może być wymieniony w uchwale i być zwolniony uchwałą Rady Miejskiej? Proszę Państwa, można zwolnić tylko podatników. Nie można zwolnić kogoś, kto podatnikiem nie jest. Jeżeli zatem fryzjer nie jest podatnikiem podatku od nieruchomości, od budynku, w którym ma swój zakład, on nie może być zwolniony od podatku. Oczywiście może być zwolniony od podatku właściciel tego budynku. Wtedy, kiedy ten najem ma charakter działalności gospodarczej, to on jest przedsiębiorcą, wykonuje działalność gospodarczą i może być zwolniony od podatku od nieruchomości na mocy ustawy tej anty, antykryzysowej. W związku z tym natomiast jest tak, że do niego, właściciela budynku, a nie do fryzjera, ta uchwała może znaleźć zastosowanie i on, a nie fryzjer, właściciel budynku, z tego zwolnienia będzie korzystał. Jeżeli natomiast nie jest przedsiębiorcą i ten najem nie jest traktowany jako działalność gospodarcza, to ustawa i te zwolnienie, o którym teraz mówimy, ustawa antykryzysowa i zwolnienie z artykułu piętnaście p nie ma do niego w ogóle zastosowania. Dlaczego? Dlatego, że on nie jest przedsiębiorcą, w związku z tym nie może z tego zwolnienia korzystać.